Znajdujemy się w Centrum Piłkarskim F C Barcelona Escola Varsovia na warszawskiej Białołęce. Jesteśmy klubem piłkarskim prowadzącym szkolenie dzieci i młodzieży dla ponad tysiąca dwustu zawodników. Nasze centrum składa się z czterech boisk. Trzy są ze sztuczną nawierzchnią trawiastą, jedno z naturalną. Od trzech lat korzystamy z urządzenia Kubota. Jest to traktor, który służy nam do pielęgnacji boiska, do koszenia trawy. W okresie zimowym traktor służy do odśnieżania boisk ze sztuczną nawierzchnią trawiastą. Sprzęt wykorzystujemy też do konserwacji nawierzchni sztucznej. Oczyszczamy boisko, rozczesujemy trawę. Posiadamy też profesjonalny asortyment do rozsypywania granulatu. Ze sprzętu jesteśmy bardzo zadowoleni.
Wszystko zaczęło się w szkółce Escola Varsovia od chęci zakupu maszyny używanej. Jednakże e, przypadek sprawił, że udało mi się spotkać z jednym z współwłaścicieli szkółki Escola Varsovia, e, wyjaśnić mu różnice polegające na e, kosztach przede wszystkim eksploatacji maszyny używanej, a maszyny nowej. Czynnikiem, który ostatecznie wpłynął na zakup i decyzję pozytywną właścicieli Escoli Varsovia na zakup Kuboty, było finansowanie fabryczne Kubota Finance. Tutaj właściciele zdecydowali się na program pięć razy dwadzieścia procent bez żadnych odsetek, prowizji czy dodatkowych ukrytych kosztów. Model B X dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pracuje w szkółce od dwóch i pół roku. Napędzany jest oczywiście silnikiem trzycylindrowym diesla o pojemności dziewięćset centymetrów i mocy dwudziestu trzech koni mechanicznych. Ciągnik oparty jest na ramie. Napęd ma hydrostatyczny, oczywiście na cztery koła. Ciekawostką jest budowa przedniego mostu, która nie zawiera krzyżaków, a przekładnie kątowe w kąpieli olejowej. Ciągnik został zakupiony z takimi elementami jak zabudowa kabinowa, kosiarka bijakowa z górnym wyrzutem, przedni pług do odśnieżania, przyczepka do wożenia narzędzi, a także rozsiewacz. Rozsiewacz jest tutaj używany zarówno do rozsiewania trawy, nawozu, ale również wykorzystywany przy sztucznej murawie do rozsypywania granulatu.
Traktor jest bardzo ekonomiczny, niezawodny przede wszystkim, bo od trzech lat nie zdarzyło nam się, żeby była awaria. Takie są chyba plusy japońskich urządzeń, także spełnia swoją funkcję.